Cześć, z tej strony Agent zero zero siedem. Witam już w drugim odcinku z Supraland. Yy, idziemy po prostu dalej. Yy, będziemy szli dalej oczywiście. Coraz szybciej prawdopodobnie. Będziemy to wszystko robić. Można powiedzieć, że taki mini speedrunning. Sumie muzyka jest wyłączona, żeby to było cokolwiek słychać. W sumie. Nie wiem, no dobra, nie będzie. Tak sobie ustawię. Dobra, i powinno być git. dwadzieścia trzy. Właśnie, tu jest sklep. Mam gwiazdki, pojemny. Dobra, raczej wszystko idzie z tego sklepu. Mamy trzydzieści sześć gwiazdek, czyli eluwa. Dobra, z tego co pamiętam, yy, była tutaj miksturka chyba, jakieś tam regeneracje czy cokolwiek to jest. O, trochę za mocno. No siema, siema, siema. Muszę po-, poniszczyć nagrobki. No tak. Grobków jeszcze nie mogę niszczyć. Zostawię tam. Przecież mam sześć mocy. Dobra, zbite. Yy, jeżeli yy, mogę wam dać yy, po-, poradnik na miksturki, na, na przepisy, ale jak je zrobić? Ale to w-, wystarczy szybko, że kręcę sobie już. I tu jest czerwone nasionko. Wystarczy tylko czerwone nasionko jeszcze, żebym wziął. Już mamy jedną z chyba trzech mikstur. Mm. Ja sobie wyciszę powiadomienia. Okej. Dobra, więc y, idziemy po czerwone nasionku. Witamy czerwone nasionku. A, tu. Nie wiem, czy ja popchnąłem to nasionko, czy ono zniknęło. Mam takiego mindfucka czasami.
Nie wiem, mo- możecie da- dawać porady też w komentarzach. Znaczy jak uderzę je mieczem, to to się niszczą. Bo szczerze to ja nie wiem. Dobra, lepiej już zostawię to nasionko. Dobra. Ja już jest. Dobra, pięknie wbite. I weszło. Czy, czy to będzie drugie czerwone nasionko? Tak. No dobra, niech się zrobi z dwóch. Oho, tutaj się gąbeczka wycisna. Ja sobie mogę to wypić. O, podwójne zdrowie. Owoce z, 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 zapewniają ci teraz dwadzieścia punktów zdrowia zamiast dziesięciu. To jest bardzo przydatne. Dobra, ja, ja się po pobawię chwilę yy, z nagrobkami, takimi jak tamten. Się tamto mogę nie wejść, ale bawię się chwilę z tymi nagrobkami i wrócę do was po cięciu. Dobra widzowie, jednak tamtego nie zniszczę, to jest ostatni. I trzeba mieć magnes z niebieskiego kryształu, który jest gdzieś tam. Więc no niestety e, muszę dopiero odblokować tamto i do, dopiero będę mieć to. E, więc le, lecimy po prostu dalej z fabułką czy coś. No, tu, tu tak samo muszę. Po tym metalowym. No tam koleżka nas czeka. Dobra, nawalam w ciebie. Gościu, nie ma ci. Dobra, tutaj o, już się odblokowało. Pięknie. Więc my lecimy dalej. Dobra, tu, tutaj jest pan. Pomóż mi się dostać do kaplicy, a otworzę ci te wielkie drzwi. Chodzi o tamte. O. Siema, mordo. Dostaniesz w czach. Ej, cieszę się, że nie dostanie, bo ta kulka nie doleci. E, mniejsza. Ej, złoty kolor, złoty... Dobra, mam. Daj mnie to. Znaczy, to jest bardziej żółte, ale mniejsze. Pik. Do widzenia.
Jedziemy i bium. Dzięki, mordo. Zawsze się przyda. Wiem, że to wasza nowa maszyna, to, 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 dobra. Dobra, mordo, biegnę. Hej. Prawdziwy Duch Święty, chodź. Ma, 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 masz tam do środka, no. No nie przygarnął, no niestety. Tu gdzieś z tego leci. Mniejsza. Dzień dobry, siema. Niestety. Dobra, już to nawet będę robić to na speedrunie, ja nawet tego nie czytam. O, więcej monet. Dajcie mi, ja to robię speedrun. Jest time. Teraz. Szybkie kółeczko. A, bo tu trzeba tupać, kurde. Dobra. Dobra. Mamy buty tupnięcia, ojej. Bum. Nie zniszczyłem jednego, ale to już trudno. Siema, mordo. Dobra, te, teraz trzeba to aktywować. Dobra, włączę sobie to. Dzień dobry. Dzień... Dobra, tu jest taki specjalny trik. Dobra. Dobra, i jesteśmy. Trze- trzeba pięknie wyczuć moment, naprawdę. Ale da się to zrobić. Dzień dobry. Dobra, my już tam może pójdziemy. Pyk. Ja już sobie wezmę kuleczkę.
A pełnię sygnata. Na to barabacha. Dobra, jak porobiony z góry. Nie. Nie. Dobra, kolejny porobiony. Dobra. Tam wyżej jest ten też. Dobra, tam nie dolecę tymczasowo. Prawda? Dobra, mniejsza. No nie, nie udało się. Dobra, mniejsza. Jeszcze raz. Teraz za... No trzech razy sztuka. Jej. Do trzech razy sztuka. Nie, nie, nie ma jak to do trzech razy sztuka. Dobra, gicik. Robione. Trzeba grać te, tu, tutaj trzeba znać tak w sumie mechanikę gry. I dupa. Dobra, ale was oskamuję. Oskamowani! <laughs> Łatwiutko z wami. Dzień dobry. Mary. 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 Ja to jeszcze pamiętam. A bo ja muszę wziąć tą kulkę, dobra. No zaraz ją sobie wezmę. Siema mordo. O. Tam jest Suprabal, czy coś. Ha. Dobra, spoko mordo. Tylko sobie otworzę tak się. O, tu jest skrzyneczka. Niestety jej jeszcze nie mogę otworzyć. O nie, zostałem zamknięty. O nie, to jednak nie czerwony, tylko niebieski. Chamie. Ta, ta, dobra. No, nie powiedziałbym, że tutaj zostanę. Dobra, to ty też nie proszę wody. Miłego dnia, do widzenia. Zabiorę ci tą wodę. Nie no, blokuję dla wszystkich, ale mniejsza. Gościu, otwieraj! Otwieraj, dzięki. Chodź tu do mnie, dawaj mi tego nowego McGuffina. Ulepszonego. dwa kropka zero. Ulepszenie pistoletu. Patrzcie, jaki on jest te teraz drewniany. McGuffin jest teraz drewniany. A teraz jest taki.
Bzium. A, dwóch. Nie zawsze. Bęk wszystkie i bęk wszystkie. Dzień dobry. A, tu jeszcze muszę tak zrobić. O, tak powinienem zrobić. Eee, I powinienem zrobić tak. No i dupa. Za wysoko. Jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Aż lasera użyłem. Nie wiem po co. A, dobra, już wiem po co to jest. Nie. Dobra, jeszcze. Idziemy jeszcze raz. Nie. Dobra, da się tak zrobić. O. Do i idealnie wleciałem. Dzień dobry. Eee. Teraz tak, muszę tam... So, a, dobra, dobra, już, już wiem jak. Muszę sobie tam wlecieć. Psik, psik. Uje, skryt, skryt. Krk. Dobra, pik, pik, już jestem. Dobra, tutaj po klucz. No i się zwiesiłem przez chwilę. Dobra. Dobra, klucz tam. Blokujesz się? Nie. Dobra, to ja cię odblokuję już. Mm, przejdziemy sobie tu. Są tu kostki? Są. Lecimy. Fajny sześcian, polecam. Ła! Sam, że wpadł za, zamiast sześcianu. Otworzyło się? Dlaczego ty sześcian musisz się zatrzymywać? O. Pff. Zaczęło strzelić. Ale śmieszne. Bardzo. No, ko kolejny księżyc. Dobry. Muszę przejść tam.
Tak najlepiej, kiedy polecę tu. Zobaczę. Mhm, okej. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale mniejsza. Coś otworzyłem na sto procent. Ta, o. Nie, drzwi były otworzone. Zmieniłem trajektorię lotu, czy coś? Tak, to... Gówno, że aktywował. A, dobra, już wie, wiem, jak tam wejdę. To jest prawdopodobnie taki nietypowy sposób, jak ja tam wchodzę, ale... Zawsze to jakiś sposób. Zostaw. Nie. Dobra, przekręciłem, przekręciłem. Uuu, świętujemy. Ła, ale salwę żem dostał. Nie ma Salviksona. Dobra. Dobra, teraz trzeba tak o szybko, pyk, pyk. Dobra, lecim, pyk. Szybciej. Tutaj będzie kolorowanko. Oczywiście na czerwono. Tak, żeby inaczej. Dlaczego ty mi nie zmieniłeś na ten czerwony gówniany? I mamy kolejnego y, jakby McGuffina, można tak powiedzieć. Klamra latania, tak to można. Dobra, proszę się otworzyć. Sekretne miejsce oczywiście. Zawsze musi być. Myślę, to nawet jest proste do założenia. Szkoda, że, że tutaj się wolno akurat tak chodzi. Dobra, lecimy. Nie wiem po co ten guzik, ale miesza. Dobra, spotkaj się z krzem. Jeszcze muszę po jednego McGuffina, ale miesza.
Ale myślę, że ten następny MacGuffin będzie w następnym odcinku. Ale jeszcze, jeszcze nie kończę, spokojnie. Dojdziemy sobie do końca. Tam będzie taki fajny coś. Ja myślę, żeby już le, le, lecieć dalej z fabułą, a później dopiero. Wrócimy do wioski i zakończę odcinek. Dobra widzowie, ja już jestem w wiosce. E, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. E, nie wiem. Cześć i pa.